Siema, widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, na kanale z Delta Force i dzisiaj będziemy sobie walczyli znowu. Ja na początku was zapraszam na mojego Instagrama, Discorda oraz TikToka, linki macie w opisie. O kurne, ale tu jest rozruba. Jeszcze chciałem wam powiedzieć, że wczoraj sobie zainstalowałem <laughs> prawdziwe My Summer Car. I to jest serio prawdziwe, nie jakaś podróba. Tylko że ta wersja jest z 2017 roku. Dla mnie to jest akurat dobrze, bo jest dwa koła. Akurat sobie składam Satsumkę. I tak wam mogę powiedzieć, że zainstalowałem. Całkiem dobrze mi ta gra chodzi na tym telefonie. Ale tu jest zaka... Przyznaję, że to jest taka tragedia, tragiczna ta ciężarówka była. O no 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 no. No. Nie, co jest? Z góry. Ktoś mnie chyba z góry zabił, a to wygląda, jakby ktoś na mnie spadł teraz. No serio, ktoś na mnie spadł. Jeszcze ma tak creepy oczy otwarte miał. No i dobra, widzowie, ja sobie pozwolę skończyć ten film w tym miejscu. Dajcie subika, dzwoneczkiem tam na dole, z góry dzięki i siemanu.